Ej, dawajcie, to, ej, dawajcie, przyjmujemy tą cekę, co wygramy, tutaj sadzimy na tą bazę.
Dobra. To sojusz na meteorze.
Łapać Łap to.
Ale razem idziemy na meteor, pany.
O kurwa, ilu ludu.
Siema. No plantuj, dawaj, ja już też plantuję.
Plantuj. I tak oddałem.
<laughs> Serio cekę maj chuj. <laughs> Szybko tutaj, bo on ma dziurę. Dawaj, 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 on muruje, on muruje, dawaj. Ej, tutaj, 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 no. Dawaj, kurwa. Jazda, pik, pik. <laughs> Muruj, muruj. Muruj. Lecimy.
Tak?
Uciekaj z tym.
Elo. <laughs> Ej, nie bij mnie. Dobre. Gdzie to było?
Mercy zajebał. Zaraz robimy battle.
O, mam kask.